Serwusik, ja się nazywam Czernik Łukasz i zajmuję się naprawą głośników. Pamiętaj o zasubskrybowaniu mojego kanału, jak jesteś pierwszy raz. Łapka w górę lub w dół. Tak samo konstruktywna krytyka zawsze jest mile widziana. Oczywiście zapraszam Cię do moich social mediów, jakie prowadzę, czyli fanpage oraz grupę na Facebooku. Wystarczy przeskrolować pod tym okienkiem, które Wam się wyświetla. Wszystkie linki są w opisie. Tym razem troszeczkę fantów od pewnego mojego wiernego widza, co mnie niezmiernie cieszy, że przysłał mi takie oto głośniki, czyli Tonsil GDN 30x60, 6 ohmów cewka, jeden, drugi. Jeszcze mamy tutaj zwrotnicę od Altusów 140. Proszę bardzo, tak sobie to wygląda. Razem ze zwrotnicą jest taki oto komora do głośnika średniotonowego GDM 18x80. Jedna sztuka, druga sztuka. Proszę bardzo, tutaj też pokażę Wam, żeby nie było. Taka wersja jaka jest. Tutaj jest oznaczenie, takie niewyraźne, ale jest. Jeszcze do tego są głośniki GDWT 9x80 bodajże, ten jest 9x40x3, 40-watowy, wysokotonowy oraz GDWT 9x80x6. Mnie to niezmiernie cieszy, że takie coś otrzymałem. Oczywiście to jest taki krótki film. Jeśli Wam się taki film podoba, łapka w górę lub w dół. Konstruktywna krytyka jest zawsze mile widziana. Oczywiście zapraszam Cię, jeśli jesteś pierwszy raz, do zasubskrybowania. Tak samo wszystkie linki do moich social mediów, jakie mam, macie poniżej w opisie tego filmu. I to by było na tyle. Dzięki śliczne za uwagę. Trzymajcie się, na razisko i hej!